Odcinku z prezentacji modyfikacji. Dzisiaj Wam zaprezentuję modyfikację o nazwie Shaders. Shadery. Ta modyfikacja w niektórych shaderach, jak widać tutaj, dodaje animację liściów.
Kiedy Riley mówi, że
W dniu widać o
Wiesz, Riley, wszyscy liczą na to, że dobrze zatangują.
trochę shadery.
Oddajesz matematykę to Właśnie się uczyłem.
Co? Nie, nie shaderki, tylko cień.
Myślę, że Riley we mnie nie wierzy. Chyba wiedziałem,
Woda wygląda tak, ale jeszcze tutaj można mam tyle shaderów.
mojej wiary.
Teraz wam pokażę na najwyższych. Uwierzcie mi, wygląda naprawdę pięknie.
Spotkałam razem z przyjaciółmi.
No, tak to wygląda. Oluju. Mm. Jak widzimy, animacja jest, jest. No.
Uprzejme, ale robię to, co zrobić muszę.
Jeszcze ja tu wszystkich nie będę. A internal. W ogóle tych shaderów nie znam. Wow, ale fajne shadery. To nie są shadery. Mm. Ja tu zrobiłem taki mały domek do prezentacji. Kartowe shaderki. Na przykład, ale na przykład to. Ale coś tu mi się włączy, na przykład to. Też nie. Ale to już będzie ładne. O tak, przepiękne. Mm. Tra... Tutaj weźmiemy trawę. Animacja teraz. No kurczę, coś tu mi się włączy, nie wiem co. Animacja trawy powinna być na tych najwyższych. Mm. Ogólnie świat wygląda z tymi shaderami bardzo, no kurczę, co tu. Bardzo pięknie. Polecam tą modyfikację. Ona jest naprawdę... O, tutaj jeszcze mamy taką modyfikację. Mm. Paweł.
Gdzie tu jest spawn psa? Patrzcie. Skupiamy się na psie. Nie. O. To nie te shadery. Mm, bo są jeszcze takie shadery, że jak się skupimy na jednym, to reszta się tak fajnie rozmazuje. Mm. Shadery jak dla mnie najlepsze są te. Mm. Więc to był taki krótki odcinek prezentacji moich shaderków. Mm. Ja nie będę pokazywał, jak pobrać, bo mm, jeśli ktoś ogląda ten filmik, to znaczy, że umie pobierać mody, mm, albo sobie z Minecrafta wejdzie, na Minecrafcie wejdzie. O, wrzucił i... No, więc w tym odcinku to by było na tyle. Prezentacja ninja udana shaderków, a nie ninja. No, mm, mam nadzieję, że filmik się podobał. Lajkuj, subuj i komentuj, jeśli się spodobało. Nara!